Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Industry_Brush. Proszę Państwa, zapraszam do oglądania partyjki. Może tutaj troszeczkę pozmieniamy widoczek. Kamień? Jak to wygląda? Niech będzie kamień. No dobra, lećmy, może dziesiąteczka dzisiaj. I proszę Państwa, zapraszam gorąco na mecz. No tutaj Bośnia i Hercegowina z tego co widzę. Mam rację, dobrze. Lecimy E4. Tutaj no jak po bruku, zobaczymy, czy cokolwiek będę widział. Zmiana takiej szachownicy. No na pewno się trzeba lekko do tego przyzwyczaić. No ale dobra, mamy tutaj, proszę Państwa, partię hiszpańską. I ruszamy. I ruszamy. No tutaj przeciwnik wyprowadza sobie gońca. Ciekawe. Ciekawe rozpoczęcie partii. No dobra, goniec jest tutaj. Myślę, że sobie otworzymy swojego gońca. Zobaczymy, czy tutaj skoczek. Jeżeli skoczek, to może się pokusimy o związanie hetmana przez zagranie gońca na G5. No kurczę, muszę powiedzieć, że troszkę męczy oko ta szachownica. Co my tu jeszcze mamy? Polonie, Polonie. Szkło? Dobra, zostanę na razie przy tym kamieniu. No dobra. Teraz co? Roszadka, czy może tutaj poszedł goniec, prawdopodobnie pójdzie goniec. Można by coś tutaj próbować w ten sposób grać. Dobra, na razie wrzucę sobie skoczka tutaj do gry na C3. Zobaczymy, czy faktycznie przeciwnik pójdzie za tym planem. Prawdopodobnie tak. No dobra, tutaj no takie trochę pasywne ruchy przeciwnik zagrywa. Tutaj pioneczek na B6, tutaj ten pioneczek. No dobra, rzucimy też pioneczkę na A4. Zobaczymy, jeżeli tutaj faktycznie będzie jakiś fianchetto, to może te pionki będziemy podgryzać w jakiś taki sposób. Ok, czy przeciwnik sobie zagrał, no tutaj to H6 dosyć logiczne po to, żeby tutaj gońca mi przyblokować. Natomiast no nie jest to chyba jakieś złe.
Dobra, przerzucę sobie może skoczkę na to pole i docelowo będę chciał wchodzić na to pole. Tutaj przeciwnik zablokował właśnie tego gońca, więc ten goniec się rozwija tutaj, natomiast teraz po takim ruchu nie będzie łatwo obronić tego pola. Chciałbym to być może wykorzystać. Może przeciwnik zagrać to, natomiast tutaj patrzymy swoim gońcem. Wygląda dosyć, dosyć przyzwoicie ten plan. Zobaczymy. No jeżeli roszadka, no to tutaj wskakuje ten skoczek. Wcześniej może jakieś wybicie tego skoczka, żeby tutaj przeciwnik nie mógł tutaj, no, kontrować, nie? Żeby nie miał po prostu figury, która będzie mogła atakować to pole. No, zobaczymy. No i tu przeciwnik słusznie zauważył, że powstała słabość. Pchnął. Teraz problem ze zrobieniem roszady, no bo tutaj będzie zawsze goniec patrzył. No dobra. Myślę tak, wybicie tutaj jest takie... Może najpierw się rozwinę, tylko gdzie się rozwinąć tym? Może się rozwinę tutaj. Ostatnia figura wchodzi do gry. No, widzimy tutaj przeciwnik prawdopodobnie szykuje się do długiej roszadki. Myślę, że tutaj możemy pomyśleć nad tym już pchaniem. No bo z tego co widzę, no to raczej pójdzie to. Raczej to pójdzie. No a ten pionek tutaj będzie tą strukturkę już nadgryzał, nie? Zobaczymy, jak na to przeciwnik odpowie. Fajnie, wydaje mi się dosyć, dosyć składnie, logicznie od samego początku. Miejmy nadzieję, że analiza to potwierdzi po partii. No i przeciwnik tutaj odpowiada A6. No A6 no to jest atak oczywiście na mojego gońca. No teraz pytanie, czy takie wybicie ma sens? No gońca chciałoby się mieć w przyszłości, natomiast no nie jest łatwo, nie? Jeżeli go tutaj zachowam, no to przeciwnik nie wiem, czy mnie tutaj powygania. No dobra, spróbujemy może wybić. Spróbujemy wybić i zobaczymy, co tutaj przeciwnik na to. Jeżeli to odbicie, no to oczywiście przeciwnik prawdopodobnie odbija, natomiast nie ma już takiej tutaj struktury zamkniętej. Te wszystkie piony poszły do przodu i wygląda na to, że no nie będzie łatwo o tą długą roszadę, chociaż ja też jeszcze jestem bez roszady. Nie ma tutaj czym się cieszyć.
No myślę nad jakimś logicznym planem, natomiast szczerze mówiąc nic mi nie przychodzi do głowy. Dobra, zrobię może tą roszadę. Już się określę na tym etapie. Natomiast no innej możliwości tutaj nie miałem. Drugiej roszady sobie raczej nie wyobrażałem w tej chwili. No tutaj przeciwnik planuje prawdopodobnie jakieś wejście tutaj gońcem. No nie chcę w ten sposób odpowiadać, bo jak te piony ruszą, to mnie tutaj mogą zdruzgotać i tak samo tego pioneczka mogą zaczepiać. Natomiast co mogę grać? Myślę, że mógłbym zagrać tutaj i może sobie spróbuję wyprowadzić hetmana na to pole. Natomiast no tak, wlatuje już ten związanie. Póki co no tutaj trzymał to wszystko, ale dobra, zagram tutaj. Mam jakiś atak na króla i równocześnie na tą wieżę. Te grożę biciem tego piona. Wtedy będzie właśnie no, takie widełki na wieżę i na króla. Zobaczymy, co na to przeciwnik zagra. No dobrze, widać wycofuje się mój przeciwnik. Możliwe jakieś pchnięcie, no może tutaj się w jakiś sposób poprawić. Myślę, że jest to jakiś plan na grę. Jest atak na pioneczka. Czy jakieś pchnięcie? Różnie może być. No chciałoby się tymi dwoma wieżami zdublować, natomiast jeżeli zagram tak, no to dostaję prawdopodobnie to. Też mogę jeszcze grać tak potem. No chciałoby się jakoś aktywniej pograć, przyznam. Przyznam uczciwie. Jeżeli zagram tak, dostanę to, potem dostanę to prawdopodobnie. Zagram tu, no to przeciwnik może się poprawiać zawsze. Tutaj no nie chcę grać. No nie jest łatwo, przyznam szczerze, nie jest łatwo. Dobra, wrzucę na razie wieżę tutaj. Może spróbuję otworzyć centrum. Ta wieża jest po to, żeby ten pioneczek po pchnięciu nie został osamotniony. Jest tu w zasadzie tylko skoczek. Więc w miarę powinno być ok. No król widać cały czas nie chce się wybrać tą roszadę. Przeciwnik no nie działa w żaden sposób nad tym. Pchnięcie tego pioneczka no powodowałoby tutaj, że mógłbym ulokować swojego skoczka w jakiś sposób. Aktualnie mógłbym tutaj podwiązać. Przeciwnik widać, przeciwnika to martwi. Przeciwnika to martwi. Wydaje mi się, że dosyć dobrze stoję.
Jakichś większych problemów chyba nie mam. No tutaj teraz pchnięcie i powstaje tutaj ta słabość, natomiast po takim czymś, no tutaj zostaje praktycznie sam. No być może pchnięcie. Po tym pchnięciu raczej nie wydaje mi się, że były jakieś problemy. Jeżeli przeciwnik pchnie, no to chyba nie jest źle. Zawsze mogę nawet to zbić. Po takim biciu, no nie jest źle. Tutaj powstanie ta słabość, będę mógł to wziąć. Pionki porozbijane. Wydaje się ok. Wydaje się ok. No dobrze, przeciwnik reaguje. Zagrywa w ten sposób. Pytanie, czy teraz wybijać, czy pchać? To jest pytanie. Wydaje się, że wybicie jest chyba lepsze, no bo król jest cały czas w centrum. Wolałbym no, nieco otworzyć tą pozycję. I teraz myślę, że wymienimy sobie tego tutaj tego pioneczka. No i teraz tak, mógłbym w zasadzie tutaj skoczyć. Jeżeli tutaj wskakuję, no to co? No, a, to przeciwnik może być tutaj. No, potem pchnięcie. No ale tutaj będzie spadał skoczek zawsze. Jeżeli tutaj i tutaj. Można też wymyśleć nad tym i tutaj przechodzić gońcem za chwilę. No wydaje mi się, że mam dużo ciekawych opcji. Natomiast która opcja jest najlepsza? Tego nie wiem. Tego nie wiem. No nie chcę tutaj jakoś dużo czasu spędzać. Tutaj cały czas ten pioneczek można tej wieży przesuwać. Jeżeli przyjdę tutaj, no tutaj, No nie mam cały czas. Dobrze, myślę, że wrzucę jednak tą wieżę na tą linię. Widzę coś takiego, że po tym biciu albo wcześniej mogę gdzieś tego gońca tutaj odsunąć. No dobrze, przeciwnik ucieka. Ucieka z tej sytuacji, no to jest dosyć logiczne. To jest dosyć logiczne. No tutaj raczej no nic nie pogram w ten sposób. Czyli tutaj no to po prostu prawdopodobnie, chociaż teraz będą widełki. Po czymś takim, no otwieram dwie wieże, natomiast braknie mi tego skoczka gdzieś tam w tym późniejszym ataku. Chciałoby się tutaj wrzucić tego gońca, no on by tutaj był bardzo silny. Natomiast pytanie, czy przeciwnik jakoś tej pozycji za chwilę nie otworzy. Jakoś tutaj nie wyjaśni. Nie wyjaśni mojego hetmana. Teraz plan jest dosyć prosty, zagrać tutaj, nie? Jeżeli zagram tutaj, pójdzie bicie, no to w zasadzie no wychodzę chyba nieco lepiej. Będę miał dwie figury lekkie.
Chociaż nie, nie, nie. Czekaj, bicie. Jeżeli tu pójdzie tak, no to tak. No tak, tak. Dwie figury lekkie zabierze. Taka kombinacja mogłaby nastać. Natomiast wydaje mi się, że przeciwnik raczej gdzieś będzie próbował odchodzić, bo cały czas to związanie będzie mógł utrzymywać. Natomiast no nie jest łatwo, bo tego skoczka nie ma jak obronić potem. A, tutaj, okej. No to w takim razie jest jak obronić tego skoczka. Pytanie, co dalej? Tutaj no... Wygląda na to, że padnie mi ten pionek. Padnie mi ten pionek. Jeżeli tutaj, no to cały czas nic. Cały czas nic. Mało czasu się robi niestety. Tutaj, no tutaj też nie za bardzo mogę grać. Tutaj przeciwnik zabiera. Bicie. Tutaj jakiś skoczek. No dobra, myślę, że muszę zagrać na razie w ten sposób. 2,5 minuty straty, no. Cały czas mi ten czas dokucza. Okej, widzę, że teraz w zasadzie mógłbym pomyśleć nad takim ruchem. Ten ruch atakowałby równocześnie tego pioneczka i skoczka. I w zasadzie skoczkiem ciężko będzie gdziekolwiek odejść, bo zawsze ten pionek może zostać dziubnięty. W zasadzie potem jeszcze gdzieś tutaj można wchodzić skoczkiem. Dobra, wydaje mi się, że nie jest źle. Raczej tutaj jest jakaś przyszłość. No teraz... A, nie mogę tutaj wchodzić, bo jest cały czas to. Ach. No niestety nie jest łatwo. Nie jest łatwo. No jeżeli pchnę, no to tutaj wchodzi skoczek na to pole prawdopodobnie. Niestety. No dobra, myślę, że muszę trochę poprzeganiać jeszcze tego gońca. Jeżeli odejdzie tam... No nie jest łatwo, muszę przyznać, nie jest łatwo. No ale w sumie kiedy było łatwo, nie? Dobra. Przyatakuję tutaj sobie tego skoczka. <clears throat> Zrobiło się miejsce. Tak w sumie przypadkiem. Wcześniej na to nie wpadłem, żeby tak zagrać. Teraz dopiero mi to przyszło do głowy. No nie jest teraz łatwo odchodzić tym skoczkiem, bo zawsze można tutaj przychodzić gońcem i później hetmanem. Natomiast no dobra. Można pomyśleć nad takim ruchem. No po tym prawdopodobnie coś takiego przeciwnik zagra, więc tutaj żadnej rewelacji nie ma. Co po tym ruchu? No nie mogę, bo strzela. No dobra, chyba tutaj musiałbym zagrać. No bo tak to trochę się osłabiam. Tak raczej jest ok.
Nie ma tu oczywiście żadnego wchodzenia, no bo jestem tutaj hetmanem. Hetman mówi, że on tam jest, on tam pilnuje. Dogląda co jakiś czas, więc super. Pytanie, co z tym skoczkiem? No teraz nie ma chyba gdzie odejść z tego, co widzę. Czy jakieś poświęcenie tutaj wpadnie? Kto wie. Jeżeli wybicie, wybicie, no mało czasu będę miał w końcówce, natomiast będzie to figura, przeciwnik ma pionka więcej, więc jeżeli zbije tego pionka, będzie figura na dwa piony. No nie wiem. Co tu przeciwnik zapoda? No dobrze, niech trochę jeszcze pomyśli. Czasu trochę zgubi. Zawsze jakiś plus. No i poszedł tutaj goniec. Proszę bardzo, no czyste odciągnięcie mnie tutaj z tego pola. Natomiast no zabieram tutaj. Zabieram tutaj, nie mam innego wyboru. No i w zasadzie teraz jest jak? No teraz mam po prostu dwie figury letnie za wieżę. Taka nastała wymiana, no ale przeciwnik tutaj mi pojadł pionków troszeczkę. Od czego cały czas wychodzi w tym interesie na plus. No nieźle, myślę, że tutaj można by pokminić nad jakimś skoczkiem. Ewentualnie tutaj wjechać. Przeciwnik pewnie się teraz skupi na którymś z tych pionków. Pewnie na tym, żeby mi atakować wieżę. To jest dosyć logiczne. Tego obrazić nie można, no bo tutaj skoczek pilnuje. Wygląda legit. No tak. No dobra. Teraz co ja mogę grać? No raczej muszę tutaj chyba trzymać tą wieżę. Nie chcę tutaj się gdzieś ruszać, bo za chwilę mi tu będzie przychodzić. Wrzuciłbym tutaj i nie będzie łatwo. Pewnie zagra tak, jak wrzucę tutaj, no to będzie mi próbował zagrywać coś takiego. Niezbyt mogę to grać. Wydaje mi się, że dobrze, że tą wieżę tu ustawiłem, bo chciałbym odejść teraz skoczkiem. Ten skoczek gdzieś tutaj musi kminić. Musi kminić jakiś atak. Wydaje się takie coś bardzo groźne. Czy jest? Nie wiem do końca. To się okaże. No tutaj zawsze jakieś odejście. Może jakieś pchnięcie, natomiast każde pchnięcie będzie mi tu blokowało mojego gońca. Musiałbym pchnąć o dwa razy. Wtedy miał te przekątne totalnie opanowane, gdybym dorzucił hetmana do ataku. Zobaczymy. No przeciwnik tutaj kmini, dobra. Wydaje mi się, że jest dobrze. Ten ruch nie wiem, czy jakoś pomaga. Wygląda na to, że tutaj mogę gryźć coś.
No i teraz momento, no bo ja jeśli wrzucę tutaj sobie figurkę, czyli wrzucę tutaj figurkę, brat nie można, bo tu jest równocześnie macik. Czy jakoś lepiej można to pograć? Ha. Można by zagrać tutaj? No chwila, jeżeli zagram tu, no to tu będzie miał obronę zawsze, nie? O, Inka, mało czasu, mało czasu. Dobra, gram tu, na zbicie. Będziemy kminić co dalej. Jeżeli tutaj, no to tutaj no, prawdopodobnie przyjdzie. Mogę zagrywać tutaj w sumie, nie? No i to jest tutaj niezły plan. Natomiast czy się tu przeciwnik po prostu nie przyklei, mnie nie wyjaśni? No to jest ruch, nie? No to jest niestety zawsze ruch, nie? Ha. No dobra, no nic. Chyba się przegrupuję na to pole. To wygląda też ok. Zbić, przerzucić się. Od razu się chyba przerzucę. Ta wieża trzymie cały czas tego piona, więc tutaj się nie martwię. Tutaj cały czas groźby jakiegoś ataku. No i zobaczymy. Dobra, przeciwnik też już z czasem zjeżdża. No wygląda na to, że jest dosyć nieźle, natomiast no tutaj no wykminił. Po tym ruchu miał w ogóle wymiankę, nie? Ha. No wykminił, kurde, i się wybronił. No i teraz w zasadzie to jest... No to już była lipa, nie? No ale sprawdźmy. Kurde, no wykminił tam. Mogłem jakoś chyba lepiej wziąć tego pioneczka i dopiero wtedy tym hetmanem wjeżdżać. Za chwilę sobie to sprawdzimy. No, poziom fatalny, szczerze mówiąc. Dobra, dajmy sobie w ten sposób. No tutaj poszła no taka typowa partia hiszpańska. Tutaj chciałem tego właśnie skoczka przerzucić na to pole F5. No tutaj niby błąd.
No niby D4. Już trzeba było przepychać tutaj centrum. Ciekawe. Dobrze, tutaj pchnięcie w końcu nastało. No niby wygląda na to, że pozycja jest totalnie wygrana białymi. No zapewne przez te słabości tutaj po tych miejscach, natomiast jakoś tak łatwo nie było tego wykorzystać. Widzimy, że ten mój goniec tutaj aktywny ostro. No i tutaj to, co mówi, że już jest praktycznie zwycięstwo. No plus 5. No tak, no bo wszystkie figury w zasadzie się aktywizują w tym momencie. No to był błąd. Zresztą przeciwnik tutaj łatwo wyjaśnia tą sprawę. I to jest poważny błąd. No tak, bo tu się wyjaśnia sytuacja. No bo po tym wybiciu w zasadzie przeciwnik mógł zagrać to. No i w tej sytuacji, no mając 3 pionki mniej, no to jestem przegrany. Co wydaje mi się było lepsze w tym momencie, tak na spokojnie patrząc. Wydaje mi się, że spokojnie mogłem to wybić. I teraz faktycznie ta przewaga się utrzymuje. No i co przeciwnik mógł grać? No jeżeli na przykład by kminił tutaj zagrywać, to jest dosyć logiczne, no bo chce się pozbyć tych rzeczy, to tutaj no jeszcze chyba nie mogę wchodzić, nie? No nie, nie mogę tam wchodzić. Natomiast no jak tu utrzymać presję? A, tutaj, no <laughs> haha, no tak, trzeba tego gońca ratować, no teraz nie można wybijać. Trzeba cały czas trzymać, nie? No i wygląda na to, że tutaj się robi po prostu furtkę. Jeżeli by chciał uciekać, no to w tym momencie chyba nawet tutaj, no nie, niby nie można jeszcze wjeżdżać. Dlaczego? A, cały czas ten sam motyw, że tutaj po wybiciu powstaje to. Okej. To w takim razie jak kontynuować atak? No komputerek podpowiada, że po prostu wycofanie gońca. No jeżeli jakaś głupota, to wtedy dopiero tego hetmana gdzieś tam próbować implementować, nie? No tak, musimy utrzymać te dwie figury, no bo one tutaj tworzą całą aktywność i dopiero potem próbować dołączyć hetmana. Jeżeli przeciwnik wymieni te figury, no to tutaj praktycznie wygrywa partię, no bo ma po prostu więcej materiałów w pionkach, a ta pozycja jest wygrana dla białych, dlatego że jest tutaj śmiertelna, śmiertelna aktywność tych figur, nie? Widzimy te wszystkie słabości. Nie ma po prostu jak się przeciwnik bronić po tych słabościach. No dobrze, na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy.